Ze mną ztrolowany, cześć.
Siemasz.
Jutro Hetman, pokonasz go?
Pokonam.
Jakie są wasze relacje? Bo chyba na konferencji dosyć iskrzyło między wami.
On jest odklejony. Raz mówi, że mnie nienawidzi, a potem na backstage'u mówi, nie no, spoko, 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 nie?
Zarzucił ci, że słabo się przygotowałeś i słabo wyglądasz fizycznie.
No ale to on nic dzisiaj nie pokazał, nie? To jest, robi za siebie, ja jestem szybki, trochę się dzisiaj nażarłem, więc to nie jest 100%, moje jutro będzie 100%, to się zdziwi naprawdę.
A dlaczego twoim zdaniem nic nie pokazał na media treningu? Wyśmiałeś go, takim głośno się zaśmiałeś.
No bo kurwa, robi z siebie chojraka, najpierw mówi, że trenuje, potem, że tylko siłownia, a finalnie nic nie pokazuje na media treningu, to jest słabe i zawodzi swoich fanów przy okazji, no bo to też jest część tego widowiska, powinien coś zrobić, no a on wyszedł, machnął, no nie wiem, słabe, nie?
Jest od ciebie troszkę cięższy, troszeczkę wyższy, nie boisz się?
Troszkę cięższy, no 60 kilo różnicy, to jest dużo, ale nie boję się, sparowałem z większymi.
Dużo większymi?
Tak, jeden gościu przyszedł 192 kilo do smoka, do mnie na sparingi, a jeden 2 metry, 2 metry 8, 150 kilo.
Nie boisz się, że jeżeli ta walka przejdzie do parteru, to się nie podniesiesz? Nie podniesiesz i jego?
Wstawałem w smoku na sparingach, nie boję się, a tak czy inaczej nie jestem jakimś, nie jestem cipą, nigdy nie odklepałem, nigdy się nie podałem, więc będę twardo trzymał, aż kogo nie zabije, kolejna runda i lecimy.
Twierdzisz, że jesteś prawdziwym Metyńczykiem. To ty jesteś jakiej profesji wojownikiem i Hetman jest jakiej profesji wojownikiem?
Ja jestem, kurwa, wojownik body z aurą na P, on jest, kurwa, szaman healer z błyskawicą na M1.
Czyli szybka szarża, wirek i po problemie?
Tak.
Okej, a jak skomentujesz to, że Hetman ma konflikt teraz już prawie z każdym członkiem federacji?
Specjalnie to robi, ja widzę, on nie jest taki, on może nie jest złym faktycznie człowiekiem prywatnym, tylko on widzi, że to jest jego szansa na odbicie się życiowo i medialnie, no bo wiadomo, pan Żdżon już nigdy w Polsce się nie odbędzie i to jest jego jedyna szansa zaczepiać, robić dymy i fajnie mu to wychodzi i pewnie będzie dobrym showmanem.
Czyli twierdzisz, że gra.
No oczywiście, że gra, no kurwa, no nie trzeba być jakiś błyskotliwy czy inteligentny, żeby widzieć, że on gra.
Okej, a ty grasz?
Nie, ja zawsze jestem taki sam, widzisz, nie robię większych dymów, nie szukam zaczepek, z kim mam konflikt, to idę to w to do końca i tyle, nie?
Masz na koncie wygraną z największym gladiatorem freaków, czyli myślisz, że to będzie działało motywująco na Hetmana?
Dobra, darujmy sobie ten temat. Chuj, rozjebałem bonusa, to już nie ma na mnie cwaniaka. Z Ratajem to tylko była ta gorączka. <laughs>
Okej, z kim masz największy konflikt teraz?
Z Ratajem.
Właśnie widziałem go ostatnio na High League i no nie wypowiadał się o tobie za dobrze.
No, nie, jest cipą. I tyle. Ja jestem jeszcze większą, bo z nim przegrałem. Głowa mi nie zagrała, jakbym pokazał 10% siebie, to trenerzy mówią, żebym go zniszczył, bo jest cipą. Po prostu chcę z nim rewanż po tej walce.
W jakiej federacji?
Ja, jakikolwiek, tutaj najlepiej.
Wydaje ci się, że wygrasz z Ratajem tym razem?
Oczywiście.
Skąd ta pewność?
Mogę nawet teraz.
Ale nie ze mną.
Nie, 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 ale z Ratajem.
A dlaczego? Jaki jest wasza geneza waszego konfliktu? Jak na szybko?
Zaczepiał mnie najebany, coś u kasy, gadał głupoty, ja mu odpowiedziałem, potem dostaliśmy walkę w Fame, przez to, że ten konflikt się wyostrzył i wiesz, I wykrzyczał tą walkę, jeszcze wygrał, nie? Bo mi psycha ostro siadła, teraz mam psychologa sportowego, mam przy sobie Bodzia, dobrych trenerów, dobrą opiekę, zniszczyłbym go w sekundę.
To co uważasz o Rataju? Jakim jest człowiekiem? Jaką jest osobą?
Jest cipą, zwykłą, napinaczem, może jest faktycznie dobrym ziomkiem dla swoich tam znajomych, w środowisku, w którym się otacza, ale ogólnie jest chujowym człowiekiem, nie da się z nim rozmawiać, no debil w chuj.
A co chciałbyś mu powiedzieć?
Że cię jebać, <laughs> rataj cipo i że się widzimy niedługo, mam nadzieję.
Okay, a co chciałbyś powiedzieć wszystkim Metińczykom?
Jak słuchajcie, jak Meti to tylko nerwia, wpadajcie na serwer.
A tak od serca? Metińczykom prawdziwym, którzy jeszcze gdzieś tam są w internecie?
No to fakt, pozdrawiam was mordo 2008, w Metina było grane zawsze jako dzieciak. Do dzisiaj czasami sobie wejdę na jakiegoś prywka, bo wiadomo, polski serwer to gówno. Trzeba to mówić głośno, Gameforge to klapki.
Chciałbyś się zmierzyć z Fubu?
Z Fubu? Nie no, gdzie Fubu na wózku przecież. <laughs> Żartuję oczywiście.
Dzięki.
Bez zapiny. Dzięki.
Na razie, powodzenia.
Siema.